Siemaneczko wszystkim!
Siemaneczko, witajcie na naszym kanale, ja jestem Amanda, ze mną jest...
Lena!
Tak, i dzisiaj zaczynamy dosyć późno, mamy 20:30, ale będziemy kontynuować sobie ten odcinek rano. Teraz chcemy się przywitać, chcemy powiedzieć Wam oczywiście, żebyście subskrybowali nasz kanał,
Subskrybowali nasz kanał i łapeczki w górę.
bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie 15.
15!
Zapraszamy również na naszego Instagrama i na naszego TikToka.
TikToka.
A dzisiaj jeszcze, mimo że jest 20:30, chcemy zapakować sobie paczkę konkursową. Padła nam bateria, ale już jesteśmy. Lena będzie pakować paczkę.
To ona wygrała to.
Tak, kolarki.
Ja się bardzo starałam tego rysunku robić. Mam nadzieję, że jej się spodoba. Tak on tutaj się prezentuje. Musiałam zrobić tą spację, bo inaczej było za brzydkie. Patrzcie, jak się starałam ja.
Pięknie wygląda, no.
To jest najładniejszy rysunek. Najpierw spakuję leginsy.
No, kolarki.
Tutaj dam przy rogu. Te kuleczki, ich jest dużo. Mam nadzieję, że ona je lubi. To tak, bo będzie miała dużo. Lizaka. Dodamy jej tutaj. Kolczyki i to. I to, i to.
Bransoletka.
Tutaj damy kolczyki. Czemu taki duży, mamo? No to on zajmie tak dużo miejsca.
No i co? Daj go tak.
Opaskę damy tutaj. Nie. <laughs> Aha, metki nie zabieramy. Tutaj damy opaskę. Ani
No i nasza paczuszka prezentuje się tak. Ja teraz idę do paczkomatu wysłać tą paczkę i jeszcze wysłać jedną paczkę z Vinted, odebrać paczkę, więc zaraz się widzimy.
Mami.
Lena, nie wiem, ty idziesz ze mną?
Ani mini. Jeszcze raz.
Idziesz ze mną?
Ani mini, mami, mami, mami.
Idziesz ze mną do paczkomatu? Czy nie? Czy gadasz z Zuzą?
I jak tak się
O, i tutaj tam się mój królicior myje. To jest mój króliś i tutaj ma dywanik, który polubił, a on wcale nie jest do bobkowania, słuchaj. To, że ci go tu położyłam, nie znaczy, że masz na niego bobki robić. Jasne? My ogólnie zapakowaliśmy już paczkę i nagle wchodzę na maila, żeby, wiecie, ją nadać w InPoście i wziąć dane od dziewczyny. I się okazało, że ona wysłała mi jakby nie do paczkomatu, tylko na pocztę. Więc nic, paczka leży tutaj. Napisałam do niej oczywiście, czy jakby jest opcja z tym paczkomatem. No jak mi nie odpisze, to nic, to jutro sobie podejdziemy też na pocztę, ale to będziecie pewnie z nami. Teraz ja idę wysłać paczkę z Vinted w takim razie i odebrać paczkę od kogoś z Was.
Mamo.
Ja już wróciłam z paczkomatu i słuchajcie, wróciłam z paczkomatu i ta Wicka z konkursu mi wysłała właśnie paczkomat, ale wyślę sobie to już jutro rano tą paczkę. Ale teraz otworzymy, tak, Lena przyszła, otworzymy sobie paczkę, którą odebrałam. No widzę.
Pokaż widzom.
To rozłożył się królewicz tam.
Głowki są, łóżko Cześć, cześć!
No, więc sobie otworzymy paczkę, za którą bardzo już dziękujemy. Dobra, otwieramy paczkę.
Nie.
I tylko przypomnę, że jeżeli ktoś by chciał wysłać nam paczuchę i wtedy ją otworzymy na odcinku, to tutaj podają wam się dane do paczkomatu i możecie wysłać.
Ja będę. Ja się odsuwam i może.
A w miejscu numer telefonu możecie wpisać swój numer telefonu, po prostu mi i tak przyjdzie potwierdzenie na maila. Dobra.
O, teraz to wiedziała, że ja lubię bana jabłko. Banan i jabłko.
Dostaliśmy musa. Musa, mus. O, rozpieszczacie mnie.
Ej, czy to jest bluzka do... To jest bluzka do moich tych spodni. Motylki.
Patrz.
Nie, to są... Nie, to jest kombinezon z motylki.
Kombinezon, no faktycznie, ale mega, dziękujemy. I ja dziękuję za mojego tigerka. Co masz?
A ja dziękuję za co? No, znowu Oreo!
Mamy Oreo, mamy, o, patrz, ej, na Halloween, świetne.
To jest dla mnie.
Nie.
Dla mnie!
Jak będzie Halloween, to ja sobie zrobię w nich fotę, tylko żebym nie zapomniała.
To jest dla mnie! Ona dała to dla mnie.
Dobra, okej, dla nas. Jednego ja założę, jednego ty.
Tutaj jest gumka. Najpierw ja mówię o gumce.
O, tutaj jest list. Dobra, tutaj w tym liście ogólnie mam napisany fanpage, który prowadzi dziewczyna nasz, więc jeżeli jeszcze tego fanpage'a nie obserwuję na TikToku, to zaraz to się zmieni.
Co to jest? Czarna guma.
Mamy perfum. Tu Lena chyba ma do kąpieli.
O, no i ostatnio te wszystkie zgubiłam.
Wow!
Pokaż. Nie pokaże mi matka. <gasps> Babeczka Popit. To jest od Mufiny! Mufina Art! Dziękuję, Mufina Art.
Patrz. Patrz, to są takie te.
Dla mnie. Wszystko jest dla mnie. Ale jakie ładne. Skąd ty tego znalazłeś? Dla mnie.
Dla mnie to jest.
Dla mnie.
Nie.
Dla mnie. Dla mnie tutaj jest wszystko.
Masz gumki.
Dla mnie. Dla mnie. Dla mnie.
Żaba.
Ej, ja chciałam tą z brokatem.
Tak?
No. A ja jej nie miałam.
Tu jest ten bączek.
Ja tak ją bardzo chciałam. Dziękuję.
Bączek. Patrz. Kauczuk. Zielony i kauczuk.
Mój ulubiony kolor. Jezu, jak mnie wystraszył. Ten jest mój, ten jest mój tamten.
Kauczuk oko.
Patrz, ja chcę sobie wybrać.
Tutaj przypnę ci. Więc to jest koniec paczuchy. Bardzo, ale to bardzo dziękujemy. Lena zadowolona.
Ja go chciałam.
Ej, a przymierzysz to jeszcze?
Ja go chciałam. Jakby był robot, to bym się popłakała.
Ej, weź przymierz to jeszcze. Przymierzysz?
No.
Dobra, to zaraz się wam pokażemy, tylko Lena przymierzy.
Jakby to był jeszcze robot, to bym ja się popłakała ze szczęścia.
No, bo robot jest rzadki ogólnie chyba w tym.
Ale... No, ale to ja to chciałam.
No.
Ja nie mogę przestać o tym gadać.
Więc dziękujemy i zaraz się pokażemy w kombinezonie. Znaczy Lena się pokaże, nie ja. No, tak więc jesteśmy.
A kuku?
I Lena wróciła i jest dobry.
A
Na dzisiejszym momencie z wami...
Ja szybko to zapiłam.
No spokojnie, <laughs> nikt tego nie zabierze. Na dzisiejszy moment się z wami żegnamy, ale widzimy się z wami jutro rano i będziemy kontynuować sobie ten film. To dobranoc, tak? Pa, pa! <laughs> Witamy w kolejnym dniu.
To co my nagrywamy?
No wczoraj nagrywaliśmy otwieranie paczek. <laughs> Tak, mamy nowy dzień, już mamy późno.
A patrzcie, jak
No Boże.
jest to tak.
No nie, tam już nie pójdzie. Mamy już 17.
I tutaj zaskoczyć dopiero.
I co? I idziemy właśnie sobie gdzie?
No bo do bawialni.
Do bawialni idziemy.
Ja takie na placu, do babci, na placu, do bawialni.
I potem idziemy też do babci na, nie wiem, godzinkę posiedzieć. Co ty robisz? Po co deskę brać?
Ja pierwsza.
No, zjeżdżaj.
Przyciągnij mnie.
Czym jesteś?
Ratownikiem. Szybko rękę. A zobaczcie. A to nie ma.
No, pokaż, co potrafisz.
Skakać, bo ja będę wolał.
Aha. Moją gimnastyczkę. O.
Każdy wam.
Co pokażesz? Salto? To dawaj. Rób salto.
Czekajcie, nie weszło mi. To się
Dobra. Super. Ja bym się tak bała. Ło, dawaj jeszcze raz.
Do tego było.
No.
Tam.
Wow.
Bałam się na tym mówić. Daj tam tutaj więcej kulek. Nie, dalej, jest dalej.
Wow.
To jest orzech.
Oszukaństwo? Uwaga. No.
So nice. We time. You I
Czekam.
You need to say less to me. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. Why you blushing? Give ya sweet concussion.
No ale...
Zapomniałam się do kopnąć do bramki.
No zapomniałaś kopnąć do bramki?
Chciałam zrobić guli guli.
Dobra, no, to dawaj, kopaj.
Chciałam do mojej bramki. Ja
No dobra, ale ja jednocześnie nagrywam. Mamy. A, poprzeczka. <laughs> Nie trafię. Gol! Nie oszukiwałam.
weźmiemy kującą.
<laughs> Gol! Dobra, bo nam już minęła godzina ponad. Idziemy do mojej mamy, tylko mama nie odbiera, więc chyba śpi, więc będziemy ją budzić. Nerwos. Same zdrowe rzeczy, tak?
Pani powiedziała, że są zdrowe.
Liza, Kole, Lena. Pinie fajnie było?
Fajnie.
Koleżankę poznałaś?
No, ten. No.
Śmieci matce, tak?
Anna.
Mały dzidziuś, buteleczkę.
Gugu gaga.
Gugu gaga.
Gugu gaga.
No, idziemy teraz właśnie do mojej mamy i zobaczymy, czy w ogóle nas puści do domu. Ja mam chyba klucze, jak zamknęła na dół albo na górę, nie wiem od czego mam klucze, jakby co to. Wbijamy jej na chatę, nie ma spania, umawia się z nami, a potem nie odbiera telefonów. Nie robimy tak. Witajcie! Mamy kolejny dzień, mamy godzinę 8:30. Wczoraj Lena, jak byłam u mojej mamy, po prostu zasnęła, więc nie mamy nic dogranego. Wróciliśmy do domu, położyliśmy się spać. Lena teraz jest już w zerówce i w ogóle wiecie, że zostały Lenie 2 dni, w które finalnie pójdzie do szkoły, bo jutro jest wolne, w piątek pójdzie do szkoły. Poniedziałek, wtorek będziemy nad morzem, więc nie idzie i idzie tylko w środę już na zakończenie roku, więc ostatni raz widzi się z tymi ludźmi, ale ja tutaj wpadłam się z wami pożegnać i oczywiście pozdrowionka wam przesłać. Na samym początku chciałabym pozdrowić Blankę Studzińską, Manię L, bądź i Wiktorię Miller, Weronikę Kijek oraz Justynę Zarębę. Przesyłam wam pozdrowionka, dziewczyny. Jeżeli wy byście chcieli zostać pozdrowieni na odcinku, to wystarczy, że skomentujecie ten film, a ja wybiorę do następnego filmu 5 osób z komentarzy. Przypominam jeszcze oczywiście o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie 15 i na tym momencie z wami żegnam i widzimy się jutro. Życzę wam pięknego, słonecznego dnia. Pa, pa!